Witam Was z tej strony Bartek i dzisiaj zapraszam Was na recenzję L G Leon w wersji L T E. Oczywiście na samym wstępie trzeba przyznać, że jest to urządzenie budżetowe, tak więc nikogo nie powinno dziwić to, że zostało wykonane z tworzywa sztucznego. Co znajdziemy na tyle? Na tyle znajdziemy, tak jak wcześniej powiedziałem, tworzywo sztuczne, natomiast tutaj w tej wersji złotej, podejrzewam, że również w innych wersjach kolorystycznych, posiada ten materiał taką swoją teksturę. Ona nie jest do końca wyczuwalna pod palcem, natomiast jeśli chodzi o spojrzenie pod światło, widać taką teksturę szczotkowanego aluminium. To może się podobać, naprawdę dość fajny polot dodaje to do designu urządzenia. Bardzo mi się spodobało to, jak został tutaj wyprofilowany przycisk Power. On posiada taką swoją również specjalną teksturę, dzięki czemu nie jesteśmy w stanie go pomylić, ale mam zastrzeżenie do przycisków do sterowania głośnością. Ich skok jest, można powiedzieć, że całkiem w porządku wyczuwalny, natomiast jeśli chodzi o używanie telefonu w taki sposób, kiedy patrzymy oczywiście na niego z przodu, czasami można się po prostu pomylić co do przycisków, nie do końca one są fajnie wyczuwalne, jeśli chodzi właśnie o to, kiedy trzymamy urządzenie przodem do nas, tak więc to mi się nie do końca tutaj spodobało. No i kolejna sprawa, że obiektyw aparatu został umieszczony w lekkim, takim leciutkim zagłębieniu, to również może powodować to, że dookoła tutaj jakiś brud może się zbierać. No i podczas rozpakowania też miałem taką pewną zagwozdkę, ponieważ obejrzałem sobie urządzenie z góry, z dołu, po prawej, a także po lewej stronie i nie znalazłem miejsca, za które można by było pociągnąć klapkę, aby ją zdemontować. No i na końcu tak naprawdę wpadłem na to, że żeby otworzyć klapkę, trzeba pociągnąć tutaj mocno przy złączu micro U S B. Nie jest to do końca wygodne, wygodne rozwiązanie i uważam, że ta sama klapka dość ciężko po prostu schodzi z samego urządzenia. Co do samej ramki, tutaj również jest ona wykonana z tworzywa sztucznego, tak naprawdę z dwóch materiałów. Jeden to część tylnej klapki, czyli ten sam materiał z taką teksturą szczotkowanego aluminium. No i mamy również na szczęście matowe, takie czarne tworzywo sztuczne. To też dość ciekawie wygląda. Natomiast jedynym elementem, który mi się nie do końca spodobał, to to, że jest tutaj dość gruby pasek z logo L G, ale jeszcze dodany taki pasek z tworzywa sztucznego w kolorze urządzenia. To niestety zabiera troszeczkę miejsca. Natomiast mimo wszystko smartfon wydaje się być dość kompaktowy. Natomiast sama waga pozostaje też taką kwestią dyskusyjną, ponieważ sto czterdzieści gram uważam, że jest to mimo wszystko dość spora waga jak na urządzenie z ekranem o przekątnej cztery i pół cala. No i również sama grubość też pozostawia trochę do życzenia, dziesięć i dziewięć dziesiątych milimetra w dzisiejszych czasach to jest naprawdę dość dużo.
Przechodząc do samego wyświetlacza, tak jak wcześniej powiedziałem, mamy tutaj wyświetlacz o przekątnej cztery i pół cala. No i na samym filmie możecie zobaczyć, że to już naprawdę widać dość słaba rozdzielczość. Naprawdę generalnie to jest najgorszy problem tego wyświetlacza, czyli sama rozdzielczość. Tylko czterysta osiemdziesiąt na osiemset pięćdziesiąt cztery piksele. Oczywiście na tej przekątnej to zapewnia nam, no powiedzmy, dość jeszcze akceptowalne zagęszczenie pikseli na poziomie dwustu osiemnastu pikseli na cal. Natomiast niestety bardzo łatwo jest, jesteśmy w stanie tutaj dostrzec jakieś poszarpane czcionki, poszarpane ikony, bądź kiedy oglądamy sobie jakieś zdjęcia, naprawdę to nie wygląda niestety dobrze i sama rozdzielczość to jest chyba największy problem, jeśli chodzi o ten wyświetlacz. Samo odwzorowanie kolorów, no tak naprawdę bez jakichś też specjalnych rewelacji, jak na ekran T F T, mimo wszystko jest dość dobrze. No i cieszy mnie również fakt, że na szczęście biel nie jest tutaj w żaden sposób pożółkła i jest w miarę dobrze odwzorowana. Generalnie ujmując, pod względem właśnie kątów widzenia tutaj też nie ma jakichś większych problemów. Oczywiście przy takim maksymalnym wychyleniu one troszeczkę tracą na swojej jakości, ale to siłą rzeczy w urządzeniach budżetowych mimo wszystko uważam, że jest to do przyjęcia, ale cieszy fakt, że właśnie samo odwzorowanie kolorów nie jest tutaj takie najgorsze. Co do samej baterii, w L G Leon znajdziemy baterię o pojemności tysiąc dziewięćset miliamperogodzin i szczerze mówiąc jest to całkiem wystarczająca ilość do w miarę bezproblemowego użytkowania telefonu przez cały dzień. Spokojnie taki dość nawet mocny dzień użytkowania ten smartfon powinien wytrzymać. Co do samych wyników, jakie udało mi się uzyskać, tryb mieszany, czyli L T E oraz Wi-Fi, no to około trzech godzin podświetlonego ekranu miałem, więc wydaje mi się, że jak na urządzenie budżetowe nie jest tutaj pod względem wyników pracy na baterii tak źle. Na pewno na plus warto zwrócić uwagę na to, że właśnie mam tutaj do dyspozycji wersję L T E, tak więc w urządzeniu, które kosztuje lekko ponad pięćset złotych bądź lekko poniżej, już teraz nie pamiętam, mamy również L T E, więc z tym nie ma tutaj również najmniejszego problemu. Jeśli chodzi o sam system, zaczniemy sobie na sam początek od samych podzespołów, w połączeniu z jakimi działa L G Leon. Mamy tutaj procesor Snapdragon czterysta dziesięć, czyli sztandarowy procesor dla urządzeń budżetowych. No i niestety tylko jeden gigabajt pamięci RAM. Generalnie tutaj jeszcze to wystarcza, natomiast w równolegle testowanym L G Spirit naprawdę jeden gigabajt pamięci RAM to jest zupełnie, zupełnie za mało. Co do układu graficznego Adreno trzysta trzy, no i szczerze mówiąc udało mi się nawet tutaj uruchomić Real Racing, no ale zdarzały się niestety tam jakieś takie przeskoki animacji, nie była ta gra tak do końca płynna, jak to się ma w urządzeniach flagowych, jeśli o ile możemy w ogóle porównywać urządzenia budżetowe do urządzeń flagowych. Co do samego działania, tak naprawdę Patrząc na pierwszy rzut oka nie jest źle, czyli kiedy nie mamy uruchomioną sporą ilością, ilości aplikacji, e, kiedy nie mamy urządzenia obciążone, obciążonego jakimiś naszymi plikami, zdjęciami, innymi tego typu rzeczami, nie jest źle. Natomiast kiedy już sobie obciążymy urządzenie, naprawdę bywa wręcz tragicznie. Klatkowanie animacji na porządku dziennym, szczerze mówiąc, to mi się nie do końca spodobało i samo urządzenie. Trzeba przyznać, że na pierwszy rzut oka nie robi wrażenia takiego zmulonego, jeśli chodzi o jego działanie, natomiast kiedy tak bliżej, po prostu dłużej poużytkujemy sobie ten telefon, bywa po prostu słabo, ale również odnosząc się do równolegle testowanego L G Spirit, mimo wszystko w połączeniu z tą rozdzielczością, czyli dość niewielką rozdzielczością wyświetlacza, nie jest jeszcze z tą płynnością aż tak źle. No i tylko jeden gigabajt pamięci RAM tutaj również jeszcze wystarcza, natomiast mile widziałbym chociaż półtorej gigabajta pamięci RAM. Jeśli chodzi o samą nakładkę, bliźniaczo podobna do tej, jaką mogłem spotkać w L G Flex dwa, a także w L G G trzy, ale niestety, jak to się ma w urządzeniach budżetowych, została ona okrojona z pewnej ilości funkcji. Na pewno nie, nie znalazłem tutaj możliwości multi-window, chociaż na tak małym ekranie nie byłoby to, wydaje mi się, do końca wygodne. Natomiast z takich ciekawych funkcji na pewno mamy Quick Memo, jest to aplikacja w zasadzie taka zakładka, która wykonuje nam screenshot. Możemy sobie tutaj coś na tym screenshocie w bardzo szybki sposób zaznaczyć, narysować, a potem zapisać. Jeśli chodzi o możliwości w ustawieniach, one są również całkiem w porządku. Na pewno należy zwrócić uwagę na to, że urządzenie nie posiada automatycznej regulacji jasności. To jest też taka rzecz, która niestety tutaj na ogromny minus według mnie należy tutaj ją właśnie zaliczyć. Ale L G daje nam tutaj dość ciekawą funkcję, czyli jasność nocna, czyli w godzinach od dwunastej w nocy do szóstej rano jasność będzie robiona na zero procent, czyli będziemy mogli sobie w ten sposób zaoszczędzić naszą baterię. Natomiast z tego, co zauważyłem, dlaczego nie możemy tutaj wyregulować sobie tej godziny, czyli załóżmy ustawić załóżmy od pierwszej w nocy do szóstej rano. Niestety tego nie tutaj zrobić nie możemy, jest to wartość przyznana przez producenta domyślnie. Z ciekawszych funkcji możemy sobie efekt wygaszania ekranu ustawić, możemy sobie edytować domowe przyciski nawigacyjne, jest to funkcja znana z flagowych urządzeń L G. Kolejna sprawa, jeśli chodzi o ciekawe funkcje, no to mamy klawisz skrótu. To również jest funkcja znana z urządzeń flagowych. Jeśli dłużej przytrzymamy przycisk zwiększania głośności, uruchomi nam się notatka. Jeśli przytrzymamy sobie przycisk do zmniejszania głośności, od razu uruchomi nam się tutaj aparat. Tak więc szczerze mówiąc, jest tutaj trochę takich ciekawych funkcji, natomiast tak naprawdę jak to zwykle bywa w urządzeniach budżetowych, wszystko psuje samo działanie. No i tutaj niestety to jest mimo wszystko na ogromny minus. Przechodząc do samego aparatu, mamy tylko pięć megapikseli, co też trochę mnie dziwi, patrząc na samą cenę urządzenia. Mile bym widział tutaj chociaż te osiem megapikseli.
Natomiast tutaj pojawia się też taka kwestia dyskusyjna, ponieważ urządzenie zdjęcia wykonuje w formacie szesnaście na dziewięć tylko w rozdzielczości trzech megapikseli. Jeśli włączymy sobie pięć megapikseli, tutaj możecie zobaczyć, że już mamy zdjęcia robione w proporcjach cztery na trzy. No i szczerze mówiąc, co do samej jakości, bardzo tragicznie, naprawdę jest bardzo, bardzo słabo pod tym względem. Tutaj teraz mam uruchomione lampy studyjne, tak naprawdę jest to dość mocne oświetlenie, a zdjęcie wykonując i tak brakuje tutaj szczegółowości i ostrości na tych zdjęciach. To jest dla mnie największy minus, jeśli chodzi o ten aparat, po prostu brak tej szczegółowości i ostrości. Samo odwzorowanie kolorów, one też zdają się być na tych zdjęciach troszeczkę wyprane, już nie wspominając o zdjęciach robionych po zmroku, ponieważ one już wyglądają naprawdę, naprawdę tragicznie. Cieszy to, że możemy sobie nagrywać tutaj filmy Full H D, natomiast co do jej jakości, co do tej jakości również nie będę się do końca wypowiadał, ponieważ też jest niestety dość słaba. Sam aparat tak naprawdę mam wrażenie, że jest tutaj po to, żeby był, natomiast lepszych zdjęć naprawdę tym urządzeniem niestety nie wykonamy. Przechodząc do podsumowania recenzji L G Leon L T E, no to na pewno cieszy to, że urządzenie jest całkiem solidnie wykonane jak na budżetowca, nic tutaj jakoś nie trzeszczy, jest całkiem zwarte. Natomiast z drugiej jednak strony na minus grubość urządzenia, ono jest tak dość opasłe w naszych dłoniach pomimo wszystko, pomimo tego, że jest również tutaj z tyłu zaokrąglone. Tragiczny ekran pod względem rozdzielczości, naprawdę pod tym względem jest tutaj dość słabo. Samo działanie urządzenia też pozostawia wiele do życzenia, klatkowania na porządku dziennym, ale szczerze mówiąc, jeśli chodzi o takie urządzenia low-endowe, tego niestety należy się tutaj spodziewać. No i na koniec taka dobitka, czyli bardzo, bardzo słaby aparat, który tak naprawdę nie wykonuje zdjęć w pięciu megapikselach w formacie szesnaście na dziewięć i to jest również rzecz, która wywarła na mnie negatywne wrażenie na temat tego urządzenia. Dobra, tak więc to jest na tyle, jeśli chodzi o recenzję L G Leon L T. Zapraszam Was oczywiście do komentowania, może Wy macie troszeczkę inne, odmienne zdanie na temat tego modelu. Ja się tymczasem z Wami żegnam, pozdrawiam Was, na razie.